Cześć. Dzisiaj pokażę Wam banana, bo zakwitł mi jeden banan w szklarni. Wczoraj go zauważyłem. O, tak to wygląda u mnie w szklarni. No teraz ale idziemy do tego bananka, który zakwitł. Tam w kącie stoi mały bananek. O, trochę blady, wczoraj był bardziej pomarańczowy. No, z braku światła tutaj ma dosyć ciemno w kącie. A jest to Musa mannii. Musa mannii zakwitł mi na pieńku około 60 cm. Tu jest jeden listek jego. Mam go dokładnie od roku, bo jakoś zimą w tamtym roku, albo pod koniec zimy jakoś bardziej, wczesną wiosną może nawet, przyjechał do mnie jako taka malutka sadzonka. Rósł w sezonie, rósł w gruncie. No i teraz zakwitł. Jest to mały banan. Bananki jak urosną, to będą miały około 5 cm. W każdym bananku będzie od 12 do 17 nasion. Nasiona są wielkości tak mniej więcej 4-5 mm. No, kwiat powinien być bardziej wybarwiony, ale mówię, no z braku słońca tutaj zbladł. Wczoraj był ładniejszy trochę. No, Musa mannii. Bananek no, pochodzi prawdopodobnie z północnych Chin. Nie Chin, tylko Indii. Z północno-wschodnich. Do niedawna był uważany jako banan wymarły całkowicie, nie rosnący w naturze.
No ale jakoś niedawno został odnaleziony, że niby jest. Dobra, to by było na tyle. O, jeszcze przy okazji wziąłem nóż. Wziąłem nóż, bo niektóre banany, o, łamią się. Muszę go przyciąć, tego banana. Ledwo co zipią co niektóre. Nie jest dobrze z niektórymi. Teraz tutaj coś lichego. A liche. Nie wiem, czy jedną ręką utnę. No, przyciąłem tego też. No jest to Monkey Finger. Ten, którego obciąłem wcześniej. I ten. I ten tutaj taki większy, mamuśka Monkey Finger. Słaby banan. Słabo zimuje u mnie. Odrost jakoś się trzyma tutaj od mamuśki. Ale generalnie kilka sztuk i takie się zrobiły wiotkie bardzo. Pokażę jeszcze laterita. Musa laterita u mnie kwitnąca. Ciągle kwitnie. Obrywam te bananki, co wyrastają. O, skryły się następne. Zostawiam tylko te na dole, co były najstarsze. Na razie. No, mają jakieś, no może 4,5 cm długości, te największe. Może 5. Ale nie widać, żeby za bardzo rosły. Na razie. Dwarf Cavendish. Tak wygląda na tę chwilę. A nie urósł specjalnie na wysokość, ale liści trochę nawypuszczał. No, ma jakieś 1,60 m wysokości. Dobra, nie będę tutaj za długo siedział, bo muszę iść. Aha, Kępa Velutin też czekam, kiedy zakwitną. Jeden pęd już jest całkiem wysoki.
O, sięga tam gdzieś pod 3 metry z doniczką. Tutaj młody liść Musa Velutina. Grand Nine. Grand Nine. Kawał byka. Dwarf Brazilian w gruncie. Małe Blue Javy. Trzy sztuki. I z tej strony jeszcze rzut oka na Gros Michela. Bardzo urósł. Duży glaukum. No i tutaj jeszcze gruntowy Wayne Kochol. Też ładnie teraz zaczął rosnąć. Widać, że już odżywa. Przyspieszył chyba trochę z rozwijaniem liści. I teraz chyba jeszcze bardziej przyspieszy, bo mają być słoneczne dni, pomimo mroźnych, pomimo mrozu, ale będzie słońce. Także będzie chyba coraz lepiej już tutaj się działo. Dobra, uciekam. Musa AE, AE, tam gdzieś daleko się zawinął już liść. Jeszcze spróbuję go poprawić. Aha, jeszcze drabinę tu mam. Musa AE, AE i Musa Tani rośnie tutaj trochę za duży. Za duże rosną te banany. Musa Tani wczoraj obcinałem liścia mu tego najmłodszego, bo już się połamał od naporu na dach. Ale nadal dociska do dachu.
Dobra. Będę kończył. Na razie.